Społeczeństwo spektaklu. O czym jest? O co chodzi?
Toute la vie des sociétés dans lesquelles règnent les conditions modernes de production s'adosse comme une immense accumulation de spectacles.
Guy Debord, wielki wizjoner. Nie będziemy się tutaj zbytnio zajmować samym Guy Debordem i ruchem sytuacjonistów. To w innym odcinku się zajmiemy sytuacjonistami.
Toute société de même seconde vécu s'est éloignée dans une représentation.
Natomiast w tym odcinku zajmiemy się przeważnie Społeczeństwem spektaklu, czyli najpopularniejszą książką Guy Deborda i opowiemy sobie, co jest w niej w środku, o czym mówi.
Les images qui se sont détachées des fatalités de la vie violent l'ordre commun de cette vie qui disait
Więc proszę usiąść sobie wygodnie w naszym spektakularnym rollercoasterze i zaraz opuszczamy stację i wjeżdżamy prosto w treść tej książki. Ta książka jest e, tak fundamentalnie krytyką takiego e, biernego e, podchodzenia do takiego schematycznego życia, e, które jest przygotowane dla nas przez, przez osoby trzecie, którego nie kontrolujemy sami.
Le spectacle en général, comme inversion concrète, est le mouvement autonome du monde vivant. Le spectacle construit en fatalité est à la fois le résultat d'un projet d'une production existante.
E, I to życie, cała komunikacja międzyludzka w tym, w tym życiu jest prowadzona poprzez obrazy.
Il n'est pas un supplément au monde réel, décoration surajoutée.
Obrazy, które są wszędzie dookoła nas, które po prostu wciskają nam się w oczy i one kontrolują nasze zachowania, nasze myśli, nasze marzenia.
Il est le cœur lui-même de la société Toute forme particulière d'information, de propagande, publicité, de consommation directe du divertissement.
I wszystko to dąży do tego, żeby wspierać spektakl właśnie, żeby doprowadzić do tego, żeby spektakl dalej trwał, dalej się rozprzestrzeniał.
Le spectacle constitue le modèle exemple de la vie socialement.
No i właśnie w Społeczeństwie spektaklu Guy Debord wyjaśnia nam, jak mamy rozumieć spektakl i jak możemy go uniknąć, uniknąć tego wpływu we własnym życiu.
Il est l'affirmation omniprésente du choix déjà fait dans la production.
Kluczowym aspektem spektaklu jest triumf takiej aparycji, pozoru, wyglądu nad rzeczywistą rzeczą.
Sa consommation ordonnée. Dans un monde réellement exercé, vrai est un moment capital.
Możemy to bardzo wyraźnie zauważyć w przypadku celebrytów, którzy na przykład, załóżmy, że pojawiają się w reklamach, to wtedy to, kto, ta osoba, która pojawia się w reklamie, nie jest osobą, jak my to rozumiemy, tylko jest no właśnie celebrytą.
Considérer ce spectaculaire de l'affirmation de l'apparence, l'affirmation intimement du statut social, consacre l'apparence, qui atteint la vérité du spectacle le découvre comme une négation de la vie, comme une négation de la vie qui est devenue du divertissement.
Możemy opisać osobowość tej jednostki w kilku zdaniach dosłownie. Jest to taka uproszczona osoba, która zachowuje się w pewien określony sposób, jest kojarzona z pewnym wizerunkiem i to, że pojawia się w tej reklamie, ma powiązać ten produkt z, z tymi pozytywnymi cechami osobowości tej danej jednostki.
Le spectacle se présente comme une énorme positivité indispectable et inaccessible. Ce qui apparaît est bon, ce qui est bon apparaît.
Ale ta jednostka nie wykracza poza, poza właśnie ten określony, uproszczony schemat. I w ekstremalnych przypadkach mamy do czynienia z osobami, których każdy detal życia jest częścią spektaklu.
Là où le monde réel se change en simple image, les simples images deviennent le monde réel.
Możemy pomyśleć o Kim Kardashian, która no, wiele, mnóstwo detali z jej życia jest, jest dostępnych, prawda, widzom.
Représentation consciente d'un comportement. Le spectacle n'est ni le séparé, ni le réuni, le spectacle n'est que le langage commun de cette séparation.
Ale takim najbardziej drastycznym przykładem myślę, że jest gwiazda K-popu, gdzie jest to jednostka kompletnie odarta z tożsamości, z osobowości, z indywidualności i jest jakby jedynie manifestacją dążeń spektaklu, jednocześnie spełnieniem tych dążeń spektaklu.
Si le spectacle comme une partie du monde se représente dans le monde, c'est parce que nous sommes l'homme histoire.
Olbrzymią większość swojego profesjonalnego życia taka osoba spędza na takiej niewolniczej niemal promocji produktów, prawda, i robieniu tego, co zażąda korporacja od niej.
Pendant quelques heures,
I jest to straszny proceder, straszny przemysł, a mimo to spotyka się, prawda, z szerokim uznaniem. Miliony ludzi oglądają i słuchają tych, tych gwiazd K-popu, więc to jest no, zatrważające. I oczywiście kiedy Debord pisał tą książkę, to było w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, nie było jeszcze wtedy social media, ale teraz kiedy mamy, możemy spojrzeć na przykład na Instagrama, możemy zauważyć, że również jest to jakby manifestacja spektaklu, bo ludzie nie przedstawiają tam swoich żyć autentycznie, nieprzefiltrowanych, tylko wstawiają takie fragmenty swojego życia, które uważają, że zdobędą, prawda, atencję na tej stronie. Czyli no, o tym wszyscy wiemy, że to są okrojone życia, tylko pokazane te e, fragmenty, gdzie ludzie się cieszą albo są w jakimś ładnym miejscu, no, wyglądają na pięknych, zadowolonych, prawda. Myślę, że większość osób rozumie, że to się wiąże z takim fałszem, z przybieraniem takiej persony, ale mimo to Instagram nie traci użytkowników, zyskuje ich wciąż, rozwija się, więc to pokazuje, że nawet świadomość istnienia tego spektaklu, tego fałszu nie zagraża samemu spektaklowi. No więc zajęliśmy się trochę kwestią aparycji, a teraz pochylmy się nad tym, że spektakl jakby za nas wybiera to, czego będziemy chcieli i dostosowuje się pod to. Obecnie sama konsumpcja nie wystarczy. Konsumpcja musi wieść do dalszej konsumpcji. Muszą być kierowane coraz to nowe potrzeby, które ludzie wcześniej nie zdawali sobie nawet sprawy, że mają. Najgorsze jest to, że ten trend nie ma końca, bo spektakularny człowiek nigdy nie jest usatysfakcjonowany. Zawsze będzie się pojawiał nowy iPhone, nowa gra, nowe, nowy model auta, który będzie to, ta presja, to parcie, żeby kupić właśnie ten nowy model, bo zawsze w tym nowym modelu jest coś poprawionego, jest coś lepszego, jest zaspokojona jakaś taka potrzeba, której nie wiedzieliśmy, że mamy. Te, w ogóle kwintesencją tego są oczywiście telezakupy, gdzie na początku jest przedstawiana taka czarno-biała sytuacja. Czy też nie cierpisz, kiedy ci się to zdarza i jest zupełnie jakaś absurdalna rzecz? To się nie zdarza, ale nawet jeśli <laughs> komuś wydaje się, że może to się zdarzyć, to już jest popchnięty do kupowania jakiegoś tego produktu, który jest prezentowany w tej, w tej reklamie. Więc w ten sposób nasze potrzeby i dążenia są bardzo mocno manipulowane właśnie przez reklamy i taką socjalną presję, żeby kupować cały czas nowe rzeczy. Kolejna taka chytra taktyka, którą wykorzystuje spektakl, to to, że sprzedaje on nam rzeczy, które już kiedyś mieliśmy, ale oddaliśmy je dobrowolnie. Na przykład weźmy przyrodę. Kiedyś można było, prawda, korzystać z pięknych okoliczności przyrody, kiedy się chciało. Obecnie kontakt z dziewiczą przyrodą mamy być może w, w parkach narodowych, ale nawet tam jesteśmy, jest mnóstwo zasad po prostu. Nie można zrywać liści, nie można straszyć zwierząt i człowiek ma być obojętny dla tej natury, przestaje być uczestnikiem natury, a staje się jej obserwatorem, więc wtedy natura również jest jakby asymilowana w spektakl. I oczywiście nie można tak po prostu wybrać się na łono natury, na łono przyrody, trzeba kupić jeszcze te specjalne buty i tą specjalną kurtkę, ten specjalny plecak i ten termos i, i to i tamto. Nie można tak po prostu pójść do lasu. Trzeba również okupić się tymi wszystkimi produktami. Albo kolejna sprawa, wysiłek fizyczny. Kiedyś ludzie wysilali się fizycznie, żeby przeżyć. Obecnie już, już nie tak bardzo. Większość prac jest niefizyczna.
Natomiast ludzie nadal chcą się wysilać fizycznie, no potrzebują tego do zdrowia, ale po prostu chodzenie na siłownię to jest płacenie absurdalnych sum co miesięcznie, żeby tylko się zmęczyć, żeby się spocić. I nie można też tak po prostu iść na siłownię, trzeba też kupić te buty i te słuchawki, i ten zegarek, i ten bidon, i ten proszek. Oczywiście nie jest to konieczne w żadnym z tych, z tych przykładów, ale no da się łatwo zauważyć, że to jest taki, taki baseline, że ludzie przeważnie kupują przynajmniej część tych proponowanych produktów, żeby właśnie nie spotykać się z jakimś wykluczeniem z grupy być może, ale również dlatego, że wierzą, że jest to im naprawdę niezbędne. Natomiast wyłamanie się z tej pętli konsumpcji wymaga naprawdę siły, takiej dużej siły woli, bo musimy się przekonać mentalnie, że nie potrzebuję tych rzeczy, że są mi one zbędne. Więc spektakl chce zaspokoić każdy impuls, jaki człowiek może poczuć, ale każdy z tych impulsów, zaspokojenie go musi wiązać się z jakąś konsumpcją. I dlatego na przykład impuls religijny zmutował w taki kult marki albo taką promocję tych wszystkich orientalnych, prawda, wschodnich filozofii, uprawiania jogi i zen i medytacji i tak dalej. Dla Deborda jednym z najistotniejszych negatywnych aspektów życia w spektaklu jest to, jak spektakl izoluje ludzi, mimo tego, to jest dosyć paradoksalne, że zbliża ich fizycznie do siebie. Szczególnie Debord tutaj zastanawia się nad um, życiem w mieście, bo znaczna część ludzi obecnie żyje, e, żyje w miastach, więcej niż kiedykolwiek wcześniej historycznie i te miasta stają się bardzo duże, bardzo rozległe. Więc mogłoby się wydawać, że jeśli bylibyśmy otoczeni tyloma ludźmi, to mielibyśmy wiele międzyludzkich kontaktów, prawda? Tymczasem okazuje się, że ludzie mieszkający w miastach nawiązują mniej przyjaźni, mają większe problemy z znajdywaniem partnera, mają więcej problemów psychologicznych, e, takich problemów psychologicznych, które zwykle są powiązane z samotnością. Okazuje się, że to jest być może zamierzone, ponieważ um, oczywiście efektywniej jest mieć takie, takie centra, gdzie jest wiele biznesów w jednym miejscu, więc opłaca się po prostu zgromadzić tak ludzi, tak skupić ich w jedno miejsce. Natomiast takie skupisko, duże skupisko ludzi może również się wiązać z pewnymi problemami, jeśli na przykład ta, ta masa ludzka zdecydowałaby się na przykład połączyć siły i wspólnie pracować nad, nad jakimś projektem, który jest nie wpisany w spektakl, chociażby gdyby ta społeczność miała zapędy rewolucyjne.
Jak temu zaradzić? Otóż spektakl, owszem, gromadzi ludzi w tych miejskich przestrzeniach, ale jednocześnie izoluje ich w taki sposób, że, że ich komunikacja może odbywać się jedynie przez, poprzez obrazy i przez to ciężko jest bardzo nawiązać taką rzeczywistą komunikację między, między dwójką ludzi, nawiązać takie rzeczywiste porozumienie, kiedy właśnie w naszych słowach i czynach posługujemy się tymi rzeczami, które oferuje nam spektakl. No i kończy się to tak, że mamy właśnie do czynienia z takim paradoksalnym tłumem samotników, prawda? O czym jeszcze warto wspomnieć, to to, że również element buntowniczości w ludzkim życiu został zasymilowany w sam spektakl, prawda? Nie ma już obecnie żadnej kontrkultury, na przykład w kontekście punku w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, no już obecnie nie ma czegoś takiego. Rewolucja została również zasymilowana w spektakl. Potem jest kolejny całkiem długi rozdział, z którego nie tak dużo wyciągnąłem, bo jest to krytyka marksizmu i tego, jak marksizm był wykorzystywany, prawda, podczas rewolucji październikowej i potem, potem w Rosji generalnie, jak się rozwijała ta ideologia. I krytyka tego jest przeprowadzona <laughs> z takiego punktu widzenia filozofii Hegla. No i potem jak to jest przeprowadzone, to pochyla się Debord również nad anarchistami rosyjskimi, na przykład Bakuninem, i również ich krytykuje. No Debord sam był anarchistą, więc w przypadku Bakunina nie krytykuje tego, do czego to dążyło, tylko w jaki sposób, prawda, ci ludzie dążyli do tego celu. Natomiast kiedy ja nie czytałem <laughs> ani Hegla, ani Marksa, ani Bakunina, to wtedy no, staje się to takie dosyć ciężkie dla mnie do odczytania, bo jest oczywiście też tutaj dużo takiego lingo marksistowskiego i nie powiedziałbym, że, że wiele się <laughs> nauczyłem z tego rozdziału i być może on też odrzuca sporo czytelników, bo spotkałem się że z tym, że jak są różne omówienia tej książki na internecie, to przeważnie skupiają się one na materiale z tych pierwszych trzech rozdziałów, a potem jest właśnie ten rozdział o Heglu i Marksie i potem już nie zajmują się dalszą treścią książki, więc być może, że wtedy po prostu odkładali, odkładali lekturę. Zajmijmy się teraz cyklicznym czasem, bo cykliczny czas i czas nieodwracalny to są, myślę, jedne z bardziej wartościowych konceptów w tej książce, tylko że są trochę ciężkie do wyjaśnienia. Więc generalnie cykliczny czas to jest czas, który nie posuwa się do przodu. W takim sensie, no nie takim, że dosłownie wszystko stoi w miejscu, tylko po prostu nic istotnego się nie zmienia w tym życiu na przestrzeni czasu. Czyli no, czas cykliczny był dominującym formatem czasu przez większość ludzkiej historii. Możemy sobie wyobrazić, prawda, feudalne społeczeństwo, w którym chłopi żyją wedle pór roku, Mają żniwa co roku. Te żniwa nie za bardzo się różnią od siebie. Raz jest lepszy rok, raz jest gorszy, ale generalnie po prostu wszystko owszem idzie do przodu, ale nie niesie to za sobą żadnych zmian. I rodzi się syn, który jest szkolony, żeby mieć taki sam zawód jak ojciec i ludzie żenią się, umierają, prawda, rodzą się nowe dzieci, ale nic tak naprawdę się nie zmienia. Technologia idzie do przodu w bardzo powolnym stopniu i nie jest to nijak rewolucyjne, że mają kilka generacji, kilka pokoleń dalej odrobinę lepsze pługi czy coś w tym rodzaju. Więc to był ten cykliczny czas i w momencie, kiedy techniki przechowywania informacji się udoskonaliły, jakby ten cykliczny czas został wyparty przez czas nieodwracalny, czyli nagle pojawił się koncept historii, czyli ludzie byli świadomi tego, co było przed nimi i mogli uczyć się z błędów przeszłości, owszem, ale również to znaczyło, że muszą pracować nie na powtarzanie tej samej struktury, tej, tego samego odwiecznego cyklu, tylko muszą patrzeć w przyszłość i dążyć do stworzenia czegoś, co będzie historycznie istotne. Więc obecnie dominuje czas nieodwracalny, bo poprzez cyfryzację już nie da się po prostu wymazać jakiejś informacji, jeśli została zapisana, prawda, na tysiącach różnych serwerów i tak dalej. Natomiast no, tylko, tylko całkowite, prawda, obalenie systemu mogłoby przywrócić czas do być może bardziej naturalnej, prawda, cyklicznej formy, która istniała wcześniej. I ludzie dalej są przywiązani do tego konceptu cyklicznego czasu. Cenią sobie bezpieczeństwo, cenią sobie um, brak jakichś radykalnych zmian. Spektakl zapewnia im taką namiastkę właśnie tego, tego cyklicznego czasu. Weźmy na przykład to, że kiedyś raz na tydzień chodziło się do kościoła, obecnie coraz mniej osób chodzi do kościoła, ale za to mamy weekendy, które są poświęcone na odpoczynek i na konsumpcję oczywiście, bo, bo idzie się wtedy do kina, do sklepu, do baru i to spełnia podobną rolę, tylko zamiast skupiania się na Bogu, skupiamy się na konsumpcji. Podobnie jest na przykład z miesiącami. Kiedyś miesiące były, praca w danym miesiącu była bardzo mocno powiązana z porą roku i z pogodą i tak dalej. Obecnie praca jest wykonywana przez cały rok tak samo, na, na większości pozycji. Więc miesiące niczym się od siebie nie różnią, więc żeby, ale żeby nadać tą cykliczną strukturę miesiącom, oczywiście święta, dalej obchodzi się święta i są bardzo mocno promowane, święta Bożego Narodzenia, Wielkanocy, Halloween i tak dalej, wszystkie te święta, tylko że one stają się również taką konsumerystyczną farsą, bo właściwie czym są święta, jeśli nic się nie świętuje, prawda? Tak to wygląda, czyli w tym ogólnym, nieodwracalnym czasie mamy taką stworzoną sztuczną namiastkę, spektakularną namiastkę cyklicznego czasu, które em, zapewnia nam em, jakiś spokój ducha być może.
Kolejną rzeczą, którą Debord mocno krytykował, była jemu współczesna miejska architektura i planowanie miejskie, no, które dalej, dalej się odbywa na tych samych zasadach. Generalnie dla Deborda miejsce czy przestrzeń jest zdefiniowane w kontekście historycznym i w kontekście kulturowym. Czyli tutaj jest definiowane negatywnie jako nie tam, jest, jest głęboko lokalne. Natomiast spektakl zakłócił istnienie tego lokalnego miejsca. Na przykład centra miast zostały wytrącone ze swoich historycznych łożysk, prawda, z dala od starówek, na rzecz lepszej komunikacji, na rzecz większych centrów handlowych. W ogóle centrum handlowe jest dla Deborda antytezą miejsca, jest antymiejscem, dlatego że jest homogeniczne, że wszędzie centra handlowe na całym świecie są takie same, i jest też homotematyczne, poświęcone wyłącznie konsumpcji. Nic innego nie da się zrobić w centrum handlowym, jak tylko jeść, kupować i tyle. I powtarzać ten proces ad infinitum.
We are marching towards the realm of ultimate transmission.
Dobra, podkręcamy spektakl, podkręcamy po prostu tempo. E, idziemy dalej. Co jeszcze Debord mówił? Dalej zajmował się sztuką i krytykował jemu współczesne ruchy jak Dada i surrealizm. E, twierdził w ogóle, że nie da się już nic nowego stworzyć w sztuce. E, <laughs> Debord e, sam tworzył wyłącznie takie kolaże, e, bo jeśli nie można stworzyć żadnej nowej treści, to jedyne, co według niego pozostało artystom, to tworzyć dzieła sztuki jako takie nieoczywiste połączenie istniejących elementów w takiej technice kolażu. I najlepiej, jeśli właśnie to połączenie byłoby zaskakujące i jakoś wyłamywałoby się z ram spektaklu. No więc, więc nic nowego nie można stworzyć, nie istnieje awangarda. Dla Deborda prawdziwą awangardą jest brak sztuki w ogóle. I książka kończy się takim wyjaśnieniem em, takiego kryptycznego i takiego quasi-poetyckiego stylu, którym posługiwała, posługiwała się wcześniej, bo niektóre z tych fragmentów w tej książce są bardzo nieoczywiste i trzeba się naprawdę em, mocno zastanowić, czy one mają sens i czasami okazuje się, że no nie, dalej się nie da tego rozgryźć, dalej ciężko wyszukać się, e, jakiego, doszukać się jakiegokolwiek sensu. No i na końcu jest wyjaśnione, że to jest świadomie zastosowana technika e, nazywana detournement. I na przykład takie zdania, mam tutaj kilka, to są jakby moje wymyślone, ale w książce jest, są dziesiątki takich zdań, jak na przykład spektakl w swej fundamentalnej postaci jest jednocześnie zniewoleniem terytorium i terytorium zniewolenia. Albo konsument został przemieniony z użytkownika produktów do produktu użytku. I brzmi to, <laughs> prawda, brzmi to ciekawie, ale to jest po prostu no, taki myk, taki myk stylistyczny tutaj zastosowany, właśnie nazywany detournement. I na początku myślałem, że to takie właśnie pseudo-intelektualne kalambury, ale potem się okazało, że to jest wszystko celowe, wszystko zamierzone, że właśnie miało tak czytelnika trochę wytrącać z równowagi, trochę go tak głaskać pod włos.
Żeby skłonić właśnie do przemyśleń, nawet jeśli te, te poszczególne zdania nie miałyby jakiegoś, jakiegoś sensu za nimi. No więc myślę, że pokrótce opisałem to, co się dzieje w tej książce. Jest oczywiście tam znacznie więcej, ciężko ją streścić w takim krótkim filmiku. Ona może wydawać się e, krótka, natomiast zawiera w środku sobie tyle treści. Nie wiem, czy też mógłbym ją em, polecić czytelnikom aż tak bardzo, e, bo to jest... E, no, no, mocne rzeczy są powiedziane w tej książce, e, takie, które naprawdę mogą zmienić e, czyjś światopogląd. Do tej pory miewam noce, kiedy, kiedy rzeczy z tej książki mi spędzają sen z powiek. Natomiast sam Debord całe, całe życie się e, spierał z tym spektaklem i w końcu, w końcu poległ. Wpadł w alkoholizm i potem strzelił sobie w głowę. Więc powiedziałbym, że rzeczy tutaj przedstawione są prawdziwe i bardzo inteligentnie napisane, wykazane. Natomiast mimo tego, że są prawdziwe, być może nie każdy chce się dowiedzieć takiej prawdy, jeśli nagle zacząłby patrzeć z takim przerażeniem na otaczający go świat. Więc pozostawię Państwa z tą refleksją. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że przynajmniej po części zbliżyłem koncepty z tej książki i że było to dla Państwa jakkolwiek interesujące. I to będzie tyle. To było męczące. Dziękuję.